Cześć, z tej strony Oliwia z Media na Topie. Witam Cię w kolejnym wideo na naszym kanale, na którym dzielimy się wiedzą z zakresu marketingu branży beauty, marketingu linergistek. Możesz znaleźć tutaj już naprawdę bardzo dużo filmów o różnej tematyce, począwszy od pozyskiwania nowych klientów, aż po sprzedaż, ofertę, social media, więc jest tego dość sporo. Jeśli nie widziałaś żadnych innych naszych filmów, zachęcam Cię do sprawdzenia w wolnej chwili. A dzisiaj poruszymy sobie bardzo ciekawy temat, a mianowicie temat pozyskiwania klientek we wrześniu i w październiku. Dlaczego? Są to właściwie najlepsze miesiące, jedne z najlepszych miesięcy do pozyskiwania klientek przy pomocy reklam i jak to zrobić, żeby właśnie w tym czasie te klientki pozyskiwać. Więc bez zbędnego przedłużenia przechodzimy sobie od razu do tematu. Zacznijmy sobie od tego, dlaczego warto. Dlaczego warto właśnie w tym czasie, wrzesień, październik. Po pierwsze, mamy sezon powakacyjny, a to oznacza, że dużo osób już wróciło ze swoich urlopów. Urlopy często są w maju, w czerwcu, w lipcu, w sierpniu. Później na początek września dzieci wracają do szkoły, więc tych urlopów jest już mniej, mniej osób wyjeżdża, więc co za tym idzie, więcej osób może skupić się bardziej na sobie, na swoim rozwoju, na na przykład ulepszeniu czegoś, na zmianie jakiejś, więc automatycznie te osoby są bardziej dostępne, przez to mogą korzystać bardziej z swoich zabiegów, mogą się na tym w pełni skupić, więc już raczej nie ma takich przełożeń w dużej ilości przez urlopy, czy właśnie na przykład niedecydowania się na usługi właśnie przez to, że ktoś gdzieś wyjeżdża, nie ma czasu się na tym skupić, nie ma pieniędzy i tak dalej. Więc to jest taki pierwszy argument, że właśnie to jest taki czas, gdzie jesteśmy po wakacjach, jest więcej czasu i można się skupić na zabiegach. Drugi taki powód za to to, że są zabiegi, które na przykład nie można, albo na przykład trzeba uważać, nie można ich wykonywać latem, albo na przykład trzeba uważać na siebie po wykonaniu tych zabiegów przez promienie słoneczne i przez to nie są one jakieś takie bardzo popularne albo po prostu nie są zalecane. A gdy nadchodzi jesień, dużo zabiegów właśnie jest takich, które już można z powrotem wykonywać, można się na nich skupić, więc to też jest dobry moment, żeby właśnie te zabiegi promować. Kolejny argument to jest taki, że też często w lecie ta skóra gdzieś tam jest przesuszona przez promienie słoneczne, troszkę wymaga jakiejś tam pielęgnacji, więc to jest też dobry moment do tego, żeby promować takie zabiegi, które właśnie pomagają odbudować i pielęgnować tą skórę po lecie. Kolejny argument jest taki, że właściwie teraz, w najbliższym czasie nie mamy takich jakichś świąt czy jakichś takich wydarzeń, które powodują większe wydatki, jak na przykład święta Bożego Narodzenia, czy właśnie urlopy, czy na przykład święta wielkanocne, czy jakieś na przykład walentynki, gdzie na przykład wydajemy te pieniądze i wtedy automatycznie jakby te zabiegi schodzą na dalszy plan, no bo są inne wydatki.
A jeśli tych wydatków nie ma, no to wtedy automatycznie można skupić się bardziej na zabiegach, więc ja uważam, że naprawdę te 2 miesiące są takim dobrym momentem do tego, żeby wystartować z reklamami, jeśli jeszcze z nimi nie działasz. Dlatego, że później przyjdą święta, przyjdzie Black Friday, dużo osób się będzie promowało, więc to będzie bardziej skumulowane. A teraz właśnie jest taki okres, gdzie po prostu uważam, że to jest taki idealny moment, żeby się tym zająć, bo jest mnóstwo argumentów za, żeby to wdrożyć dokładnie w tym momencie. Mam nadzieję, że zachęciłam Cię do tego i przekonałam, że to jest dobry moment do tego, żeby właśnie teraz zacząć. Ale teraz powiem Ci, jak to zrobić, żeby zrobić to z głową, żeby zrobić to skutecznie i przede wszystkim, żeby przyniosło Ci to jak najlepsze wyniki. Po pierwsze, oczywiście zaczynamy sobie od tej kampanii reklamowej na Facebooku i na Instagramie, czyli co my zrobić, żeby ona przede wszystkim w pierwszej kolejności spełniała swoje zadanie. Pierwsza rzecz, no to oczywiście musimy zacząć od tego, żeby przygotować dobre zdjęcie, dobre wideo naszego zabiegu, który chcemy promować, czy naszych zabiegów, które chcemy promować. Druga rzecz to tekst reklamowy. Musimy przygotować tekst reklamowy, czy teksty reklamowe, które będą pokazywały różne problemy, rozwiązania problemów. Po prostu takie skuteczne teksty reklamowe, które nie będą zwykłym postem, tak jak klikamy sobie promuj post, tylko po prostu będą już typowo z taką reklamą skierowaną na pozyskiwanie klientek. Kolejna rzecz, co jest ważne w takiej reklamie, żeby przynosiła nam fajne rezultaty, to oczywiście ustawienia tej reklamy, żeby reklama była kierowana do właściwych osób, do naszej grupy docelowej, nie do przypadkowych osób, tylko żeby naprawdę była dobrze zdefiniowana grupa. Nie bójmy się ograniczać tej grupy, bo im bardziej ona jest taka konkretna, tym bardziej trafiamy do tych idealnych klientów. Niektóre osoby mają takie przeświadczenie, że im szerszą grupę wybiorą, to będzie lepiej, bo trafię do większej ilości osób, a tak nie działa właśnie, bo jeśli trafiasz do dużej ilości osób, to lepiej, żeby jednak z tej dużej ilości osób trafiać do osób takich typowo potencjalnych, które mogą skorzystać z Twoich usług, a nie do wszystkich, bo co z tego, że reklama będzie się wyświetlać, jeśli będzie się wyświetlać nie tym osobom, co trzeba. Więc bardzo ważne jest to dokładne zdefiniowanie, komu chcemy się wyświetlać. To są takie 3 składniki reklamy, czyli właśnie to przede wszystkim jakiś materiał reklamowy, zdjęcia wideo, tekst reklamowy, ustawienia. Ale to jeszcze nie wszystko, bo taka reklama musi kierować oczywiście gdzieś tego naszego potencjalnego klienta. Nie wystarczy się wyświetlać w okolicy, żeby te osoby się zgłaszały, ale musi być jeszcze takie konkretne poprowadzenie tej osoby do tego zgłoszenia. Czyli dlatego takie reklamy na przykład zasięgowe, które gdzieś tam tylko sobie krążą, bez żadnego wezwania do działania, bez żadnego przekierowania do kontaktu, często nie przynoszą żadnych wyników, bo po prostu są tylko takimi reklamami informacyjnymi. Czyli ten klient widzi to, znaczy ten klient, potencjalny klient widzi to i patrzy i w sumie okej, fajnie, fajnie i tyle. I nic się nie dzieje, nic się po prostu nie odzywa i ta reklama sobie leci, wyświetla się, ale nie ma żadnych zgłoszeń. A nie o to chodzi. Chodzi nam o to, żeby jednak te osoby się zgłaszały właściwie już od pierwszych dni, dlatego oprócz tego, że mamy tą reklamę, wszystko fajnie stworzoną, to jeszcze ona musi kierować gdzieś tą osobę. Ja polecam Ci tutaj zdecydowanie przekierowanie do ankiety. Robić to w ten sposób, że taka osoba z Twojej okolicy, gdy widzi reklamę, jest zainteresowana tym zabiegiem, to klika sobie jakiś tam przycisk w reklamie i otwiera się taka krótka ankieta, najpierw, którą ona musi wypełnić. Tam są różne pytania wstępne, żebyś mogła troszkę lepiej poznać tą osobę. Jak ta osoba wypełni tą ankietę, to później podaje swoje dane kontaktowe, czyli imię, nazwisko, numer telefonu i kolejny etap, no to po prostu wysłanie tej ankiety, czyli ta osoba po prostu wypełnia tą ankietę, wysyła tą ankietę, a Ty od razu otrzymujesz ją u siebie. I widzisz od razu, czym ta osoba jest zainteresowana, widzisz wszystkie odpowiedzi, widzisz dane kontaktowe. No i oczywiście kolejny etap to jest już telefon do tej osoby i umawianie się na zabiegi. Więc powtarzając sobie tak w skrócie, oczywiście taka kampania reklamowa, która już jest skupiona na pozyskiwaniu klientów, składa się właśnie z tych ważnych elementów, o których wspomniałam. Ona krąży w okolicy, pokazuje Twoje usługi osobom z Twojej grupy docelowej, a później jak taka osoba jest zainteresowana, to wypełnia sobie tą ankietę, która trafia do Ciebie. Więc później, oczywiście kolejnym etapem jest już telefon do tej osoby i rozmawiamy sobie już typowo o tym zabiegu, o problemach tej osoby, o tym, co ją zmotywowało do tego zabiegu, jakie ma oczekiwania i tak dalej. Ale uwaga, sama kampania reklamowa to jeszcze nie wszystko. Ja zawsze o tym powtarzam. Myślę, że jak oglądałaś jakieś inne treści, które nagrywałam, czy na YouTubie tutaj, czy na Instagramie, czy gdzieś tam na Facebooku, to możliwe, że spotkałaś się już z tym. Jak powtarzam, że sama reklama to jest nie wszystko. I o tym trzeba pamiętać, właśnie, żeby naprawdę pozyskiwać takie duże ilości nowych klientek w miesiącu. Trzeba pamiętać, że sama reklama to jest dopiero dotarcie do nowych osób w okolicy. Ona oczywiście musi być dobrze stworzona, musi być skuteczna, ale same zgłoszenia jeszcze nie sprawiają, że to jest Twoja klientka. Może nawet spotkałaś się kiedyś z czymś takim, że ktoś na przykład napisał do Ciebie wiadomość, nie musiałaś nawet korzystać z reklam, tylko na przykład ktokolwiek się odezwał do Ciebie przez pocztę pantoflową, czy na przykład znalazł Cię gdzieś na Instagramie i wysłał wiadomość do Ciebie, jaka cena. Ty odpisałaś na tę wiadomość i ta osoba już po prostu się nie odezwała. Po prostu zniknęła, nie wiadomo, co się z nią stało i tyle, kontakt się urwał. Więc jak widzimy, czasami samo zainteresowanie usługą to jeszcze nie sprawia, że ta osoba staje się naszą klientką. Do tego jeszcze jest pewna droga. I dlatego potrzebne są jeszcze nam dwa ważne elementy, które dopiero sprawią, że rzeczywiście ta klientka, potencjalna klientka, stanie się Twoją rzeczywistą klientką, która przyjdzie do Twojego salonu i zapłaci. Pierwszym elementem jest oczywiście oferta. Oferta to jest przygotowanie w taki sposób prezentacji swojego zabiegu, ale też właśnie tego, w jaki sposób jest opakowany, żeby ta osoba zobaczyła, że ta oferta to jest coś dla mnie, ta oferta jest zdecydowanie lepsza od innych. I nie chodzi o to absolutnie, że Ty teraz musisz obniżyć swoje ceny wszystkie o 50%, żeby mieć najatrakcyjniejszą ofertę w okolicy pod kątem ceny, ale żeby mieć najatrakcyjniejszą ofertę w okolicy pod kątem wartości. Czyli my W porównaniu do innych dajemy tej klientce zdecydowanie więcej. Czyli na przykład ktoś ma, teraz dam na przykład przykład makijażu permanentnego. Ktoś ma makijaż permanentny za 800 zł, ktoś ma za 1000, ktoś ma za 600, ktoś ma za 900 i tak dalej. I są różne ceny. No i klientka na przykład, jeśli widzi tylko nazwę makijaż permanentny, no to nic jej to nie mówi, co jest w tej usłudze, widzi, że wszędzie jest makijaż permanentny, no i tak jakby nie wie, dlaczego na przykład jedna cena to jest 900 zł, druga 1000, trzecia 600 i tak dalej. Oczywiście pomijając to, że te osoby mogą mieć różne doświadczenie, różne elementy tego zabiegu, jakieś później na przykład konsultacje dodatkowe, czy coś jeszcze innego, ale z perspektywy klientki, jeśli nic nie opiszemy dodatkowo tego zabiegu, no to dla niej to jest tylko wyłącznie makijaż permanentny, więc ona prawdopodobnie wybiera wtedy tą najtańszą opcję. No chyba że na przykład ktoś bardzo się wyróżnia pod kątem jakości swoich prac, pod kątem na przykład zdjęć, ma jakieś piękne zdjęcia, no to na przykład może wybrać inne miejsce. Ale teraz przyjmijmy, że te osoby, które mają te różne ceny, właściwie mają tą samą jakość usług, czyli na przykład mają takiej samej jakości zdjęcia, taką samą liczbę opinii, czyli różnią właściwie się tylko i wyłącznie ceną tej usługi. Więc ta osoba prawdopodobnie wybierze po prostu najtańszą opcję, bo dlaczego ma płacić więcej? I jeśli Ty chcesz mieć wyższe ceny, ale na przykład też ogólnie masz podobnej jakości usługi do innych, w sumie zdjęcia też masz podobne, w sumie liczbę opinii też masz podobną, to co możesz zrobić, żeby jednak nie obniżać tych cen, ale przyciągać te klientki, pomimo tego, że chcesz mieć te usługi droższe? No wtedy automatycznie musimy iść w większą wartość, czyli musimy dać coś więcej tej klientce, żeby ona zobaczyła, że okej, tutaj mam droższą usługę, ale też otrzymuję więcej. Pamiętaj, że każdy chce dla siebie jak najlepiej. Po prostu ludzie chcą dostawać jak najwięcej i płacić jak najmniej. Tak po prostu to działa, więc im więcej tej osobie dasz, tym bardziej ona to ceni. Ona zobaczy, że to jest dla niej atrakcyjne. I wtedy nie będziesz musiała obniżać tej ceny, żeby na przykład mieć tańsze ceny w okolicy, ale będziesz mogła cieszyć się wyższymi cenami, ale dalej z powodzeniem zapisywać te klientki, bo one będą wiedziały, że przychodząc do Ciebie, one okej, płacą więcej, ale też otrzymują zdecydowanie więcej. I to nie jest łatwe, oczywiście opakowanie swojej oferty w taki sposób, bo tutaj już trzeba się troszkę wysilić, trzeba uruchomić wyobraźnię, trzeba troszkę zrobić pewien research, co inne osoby mają, ale opłaca się to robić, bo dzięki temu, że przygotujesz dobrze swoją ofertę, po prostu zdecydowanie łatwiej będzie Ci pozyskiwać klientki w przyszłości. Nieważne, czy będziesz korzystać z reklam, czy będziesz w jakiś inny sposób generować ruch na swój profil, to i tak po prostu będzie Ci łatwiej sprzedawać swoje usługi, bo nie będziesz miała problemu z tym, że po prostu klientki cały czas mówią, że okej, ktoś ma taniej, ktoś ma inaczej, ktoś tam ma coś innego. Więc po prostu warto poświęcić czas i przygotować swoją ofertę pod kątem wartości. Jak najwięcej. Przepakowujemy ją. Tutaj już nie wstydzimy się, po prostu wrzucamy wszystkie elementy, które nas wyróżniają, które są jakimś plusem. Jeśli brałaś udział w jakichś zawodach, w jakichś mistrzostwach, jeśli na przykład masz jakieś najlepsze maszyny, najlepsze preparaty, jeśli na przykład masz jakieś poradniki dodatkowe, jakieś konsultacje, jakieś beauty plany, cokolwiek, po prostu wszystko to Wpakuj w tą ofertę tego zabiegu. Im bardziej ona będzie taka przepakowana, taka wyeksponowana, tym lepiej, bo klientka zanim skorzysta z Twojej usługi, ona patrzy tylko i wyłącznie na Twoją ofertę, bo ona jeszcze nie wie, że w Twoim gabinecie jest super atmosfera, że masz na przykład świetny poczęstunek, że na przykład jesteś bardzo ciepłą osobą, że stawiasz dobro klienta na pierwszym miejscu. Ona jeszcze tego nie wie, bo z tego nie skorzystała, więc dopiero jak skorzysta, to się o tym przekona, ale zanim skorzysta, to ona musi po prostu, sugeruje się tylko i wyłącznie tym opakowaniem, więc chcemy jak najbardziej zrobić te kolorowe opakowanie zabiegu, żeby to ją przyciągnęło, a dopiero później, żeby mogła zobaczyć, że ten środek jest równie kolorowy, tak jak opakowanie. Mam nadzieję, że rozumiesz tą metaforę z opakowaniem. W skrócie staramy się tak przygotować ofertę, żeby ona wizualnie dla klientki była mega, mega atrakcyjna, niekoniecznie koniecznie pod kątem ceny, ale pod kątem wartości, która za tą ceną się kryje. Więc to jest ten pierwszy etap właśnie z tych dwóch etapów, o których wspomniałam, które decydują też o ilości pozyskanych klientek. Mamy już ofertę, więc została nam jeszcze sprzedaż. I czym jest ta sprzedaż? Mam wrażenie, że ludzie boją się troszkę tego słowa sprzedaż, bo kojarzy się z taką nachalną sprzedażą, która stara się za wszelką cenę wciskać po prostu wszystko, co jest możliwe, bez względu na to, czy komuś to jest potrzebne, czy nie. Absolutnie nie kojarz słowa sprzedaż z takim czymś, bo ja uważam, że sprzedaż to jest przede wszystkim chęć, realna chęć pomocy tej osobie i pokazanie na przykład, że my mamy rozwiązanie tego problemu, który ta osoba ma, że nasza usługa ten problem rozwiązuje, ale najpierw, żeby pokazać, czy ta usługa rozwiązuje konkretny problem klienta, my musimy się upewnić, rzeczywiście ona rozwiązuje ten problem. Czyli sprzedaż to jest właściwie takie najpierw sprawdzenie, czy jesteśmy w stanie pomóc, jeśli tak, to pokazanie i w jaki sposób jesteśmy w stanie tej osobie pomóc. Czy najpierw zaczynamy sobie od pytań, od tego, jaki ta osoba ma problem, z czym się boryka, jakie ma oczekiwania. Oceniamy w swojej głowie, czy nasz zabieg się w to wpasowuje, czy jest w stanie na to pomóc. Jeśli tak, no to przechodzimy do rozwiązania tego problemu, czyli w jaki sposób pomaga, w jaki sposób działa, w jaki sposób pomoże na ten konkretny problem. I dopiero później właśnie przechodzimy do naszej oferty, w jaki sposób ona wygląda. Więc nie pomijaj tego aspektu sprzedaży, staraj się jak najbardziej nawiązać relację z tą klientką, pokazać jej, że jesteś w stanie jej pomóc, bo jeśli naprawdę fajnie tak to wszystko przeprowadzisz i będziesz ją tak prowadzić od punktu A do punktu B, od punktu B do punktu C, to zobaczysz, że naprawdę w bardzo łatwy sposób jesteś w stanie tą klientkę prowadzić i jesteś w stanie też rzeczywiście realnie tym osobom pomagać. Ok, musiałam na chwilę wyłączyć nagranie, zatrzymać, bo widziałam, że rozładowuje się mi laptop, więc pewnie za kilka sekund czy za jakąś minutę by mnie rozłączyło z nagrywania, więc już teraz wracam do tematu.
Więc, tak jak wspomniałam, są te dwa elementy, które oprócz tego, że my docieramy do nowych osób, są bardzo ważne w pozyskiwaniu klientek, czyli po pierwsze, my z reklamą docieramy do nowych osób w okolicy, po drugie, przygotowujemy swoją ofertę, żeby naprawdę była taką wartościową opcją w okolicy. Ja uważam, że powinno być taką jedyną słuszną. I trzecia rzecz to jest właśnie ta sprzedaż, gdzie zmieniamy tą wstępnie zainteresowaną osobę w zdecydowaną klientkę, gdzie pokazujemy, że mamy rozwiązanie problemu, gdzie poznajemy tą osobę jeszcze lepiej i nawiązujemy relacje. Jeśli zaaplikujesz te trzy ważne elementy, to sama zobaczysz, że wcale te pozyskiwanie klientów nie jest takie trudne, jak mogłoby się wydawać. Że to nie musi być skomplikowane, że nie musisz dodawać ogromnej ilości postów codziennie, że nie musisz dodawać rolek, że nie musisz bardzo dużo pracować, że to nie jest tak, że Ty musisz robić bardzo dużo, żeby te klientki się pojawiały. Czasami nie trzeba robić dużo, ale trzeba robić po prostu właściwe rzeczy. Czyli właściwie te trzy elementy, one nie są bardzo skomplikowane, one nie są trudne do wdrożenia. Trzeba po prostu wiedzieć, po pierwsze, jak stworzyć taką reklamę, żeby nie błądzić, żeby nie próbować, bo są różne cele reklamowe w menedżerze reklam, są różne sposoby promowania się, niektóre są zarezerwowane dla na przykład sprzedaży kursów online, niektóre są zarezerwowane do polubień strony, do aktywności pod filmem, do na przykład wyświetleń filmu, więc ogólnie jeśli nie uczyłaś się tego wcześniej, może Ci się to wydawać skomplikowane i możesz się w tym pogubić, więc jeśli, wiadomo, próbujemy wszystkiego metodą prób i błędów, to może zająć trochę czasu, ale jeśli wiesz, co robić, jeśli masz już gotowy plan, jeśli wiesz dokładnie, który cel reklamowy się sprawdza, które zdjęcia się sprawdzają do zabiegu beauty, które teksty się sprawdzają, co one powinny zawierać, to wszystko jest naprawdę bardzo proste, bo wtedy po prostu sobie tylko kopiujesz to, co masz zaproponowane, wklejasz i jakby to działa. Więc jeśli masz gotowy plan, naprawdę jest to bardzo proste. Jeśli wiesz na przykład, na co zwracać uwagę, projektując swoją ofertę, jeśli wiesz, jak sprzedawać, żeby te rozmowy kończyły się sprzedażą, to naprawdę pozyskiwanie klientów staje się bardzo proste. Więc wrzesień i październik jest takim momentem, gdzie warto wdrożyć pozyskiwanie klientów przy pomocy reklam. Warto się tego nauczyć, bo nie jest to tak trudne, jak mogłoby się wydawać, nie jest to skomplikowane, a jeśli raz się tego nauczysz, to naprawdę będziesz mogła już cały czas pozyskiwać klientki w ten sposób. Będziesz mogła cały czas używać tego schematu, będziesz mogła nawet opuścić trochę takich działań, które nie przynoszą Ci zbytnio rezultatów, które na przykład zajmują Ci dużo czasu, a nie generują efektów i skupić się tylko na esencji. Ja jestem za tym, żeby w ogóle skupiać się na tej esencji, która działa, żeby skupić się na działaniach, które realnie przynoszą efekty, a pomijać sobie działania, które przynoszą małe efekty albo nie przynoszą ich wcale. Więc jeśli skupiasz się na ważnych rzeczach, to naprawdę jesteś w stanie pracować mało, a generować dużo właściwie efektu.
Taka reklama na Facebooku, jeśli jest dobrze stworzona, do tego jest fajna oferta, dobra sprzedaż, to spokojnie jesteś w stanie nawet pozyskać 50 plus nowych klientek w miesiącu na swoje usługi beauty. Więc czy to jest makijaż permanentny, czy to są jakieś zabiegi na twarz, czy zabiegi na ciało, wiadomo, wszystko zależy od tego, jakie masz te zabiegi, ale na każdy zabieg beauty jesteś w stanie osiągać fajne rezultaty. Więc nieważne, jakie masz zabiegi, czy jesteś energistką, czy jesteś kosmetologiem, czy masz zabiegi modelujące sylwetkę, czy na przykład zabiegi pielęgnacyjne na twarz, czy może jeszcze jakieś inne zabiegi na twarz, czy jeszcze coś innego. To jest nieważne, bo możesz ten schemat wdrożyć i też osiągać rezultaty. Bo pamiętaj, jeśli komuś się udało, jeśli ktoś takie rezultaty ma, a w naszym profilu znajdziesz plus 70 opinii, rekomendacji od naszych klientek. I jeszcze w ogóle efektów takich pisemnych, screenów znajdziesz setki, więc tu masz, myślę, że wystarczające potwierdzenie, że to działa i da się to osiągnąć. Więc jeśli ktoś osiągnął takie rezultaty, ty też możesz, tylko musisz po prostu wdrożyć to samo, czyli też musisz właśnie zająć się swoją ofertą, sprzedażą, dobrą reklamą i również będziesz mogła spodziewać się fajnych rezultatów. Więc jeśli interesuje Cię ten temat, jeśli chciałabyś teraz w październiku, wrześniu poświęcić troszkę tego czasu na tą naukę, chociaż naprawdę tego czasu nie musisz poświęcać dużo, bo taki spoiler alert, to naprawdę 30 minut, jesteś w stanie 30 minut taką reklamę stworzyć, więc to nie jest dużo. To nie wygląda tak, że teraz będziesz musiała tygodniami siedzieć i to wszystko tworzyć i to będzie takie trudne, bo to naprawdę jest proste, jak tylko będziesz wiedziała krok po kroku, gdzie klikać, co robić. Więc około 30 minut poświęcasz, później takie 30 minut w tygodniu. Myślę, że właśnie na pracę z taką reklamą, żeby to wszystko sobie ogarniać, to 30 minut tygodniowo, myślę, że maks. I tyle. I możesz po prostu działać. Więc jeśli interesuje Cię ten temat reklamy, jeśli chciałabyś teraz w wrześniu, w październiku zacząć pozyskiwać klientki przy ich pomocy, to polecam Ci nasz program Beauty Mentor, bo tam dokładnie krok po kroku uczymy, jak samodzielnie, bez niczyjej pomocy sobie to wszystko ogarnąć. Czyli właśnie jak zacząć pozyskiwać klientki, jak stworzyć taką reklamę od zera, jak później pracować z taką reklamą, jak zmieniać zdjęcia, teksty, jak przygotować swoją ofertę, jak sprzedawać, później jak dosprzedawać inne usługi, jak ktoś przyjdzie na jedną usługę, to jak zachęcić do innych, jak rozwijać pocztę pantoflową, więc to jest taki program po prostu kompleksowy, który pomoże Ci właśnie te wszystkie najważniejsze elementy zaopiekować, tak żebyś mogła skupić się na ważnych rzeczach, a odpuścić sobie rzeczy nieważne, no i żebyś mogła pracować mniej, ale osiągać lepsze rezultaty. Więc jeśli ciekawi Cię ten temat, chciałabyś dowiedzieć się więcej, to tutaj w opisie tego filmu znajdziesz link do opisu naszego programu Beauty Mentor. Jeśli będziesz miała jeszcze jakieś dodatkowe pytania, na przykład nie odpowiedziałam w tym filmie na coś, co Cię nurtuje, to śmiało pisz do nas na Instagramie. To jest chyba taka platforma przez nas ulubiona, bo tam jednak najbardziej jesteśmy tacy aktywni. Tam jest też bardzo dużo jakichś takich rolek czy postów edukacyjnych, więc też śmiało korzystaj, wdrażaj. Jeśli masz jakieś pytania, to śmiało można nas pisać na Instagramie, czy właśnie też tutaj w opisie tego filmu wrzucę link do konsultacji, jeśli chciałabyś na taką konsultację umówić się przez telefon.
Więc w tym filmie to już tyle. Mam nadzieję, że dałam Ci troszkę motywacji i też wyjaśniłam Ci, jak możesz krok po kroku to wszystko wdrożyć. Przedstawiam Ci taki plan, który może pomoże Ci osiągać fajne rezultaty już we wrześniu i w październiku. Pamiętaj, żeby się przygotować już właśnie na te miesiące grudzień, styczeń. Często w grudniu właśnie, jak nie jesteśmy przygotowani, no to ten grudzień można zaskoczyć, bo ludzie wtedy na przykład myślą bardziej o jakichś tam świętach, o nowym roku, mniej na przykład skupiają się na zabiegach, więc jeśli nie przygotujesz się tego czasu, no to później może być zaskoczona, że tych klientek nagle staje się mniej. Więc pamiętaj, nawet jeśli teraz masz klientki, jeśli jest dużo, to nie myśl w ten sposób, że to musi być tak zawsze. Już teraz jakby wdrażaj jakieś działania, żeby na przyszłość też już gdzieś tam działo się więcej, bo jeśli teraz się tym zajmiesz, to potem będziesz mogła spokojnie sobie w grudniu, w styczniu, no dalej ten kalendarz mieć wypełniony. Niektóre osoby uważają, że styczeń jest takim miesiącem przestoju, więc już teraz możesz przygotować się na ten styczeń, bo jeśli teraz zaczniesz pozyskiwać nowe klientki, to stopniowo zacznie się to coraz bardziej rozwijać. Te klientki zgłaszają się od pierwszych dni, nowe, no ale później wiadomo, przychodzi jakaś poczta pantoflowa, jakieś do sprzedawania usług i to wszystko też się stopniowo rozwija, więc jak teraz zaczniesz działać, to już grudzień i styczeń możesz sobie tak po prostu zaopiekować. Więc to jeszcze właśnie tak na koniec. Bardzo dziękuję, że obejrzałaś tutaj, że byłaś tutaj ze mną, że obejrzałaś to wideo, że byłaś tutaj ze mną. Mam nadzieję, że ta wiedza była pomocna, że tutaj dałam Ci troszkę inspiracji, troszkę motywacji i też może coś tam właśnie, co pomoże Ci już właściwie na przykład w tym tygodniu wdrożyć coś, co pomoże Ci zwiększyć ilość klientek. Mam nadzieję, trzymam za to kciuki i co? I widzimy się w kolejnym wideo. Do usłyszenia!